Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Piotrek, witam Was w moim dwudziestym jubileuszowym wideoblogu i pierwszym w roku dwa tysiące siedemnastym. Mam nadzieję, że Sylwester był e, udany, mam nadzieję, że wybawiliście się wspaniale na nim i że dobrze weszliście w ten nowy rok. Oczywiście życzę Wam z tego miejsca w imieniu całego zespołu targów Rybomania samych sukcesów w dwa tysiące siedemnastym roku. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i oczywiście przede wszystkim takich wspaniałych ryb z takich rzek jak ta, za nami płynie Liwiec, no i oczywiście większych, a także jezior, mórz i wszędzie tam, gdzie łowicie. Wielu, wielu sukcesów. Wszystkich Was już teraz zapraszam na Rybomanię. W lutym, siedemnastego dziewiętnastego lutego odbędzie się największa, najwspanialsza Rybomania, czyli Rybomania w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Gigantyczna impreza, już teraz wiem, że ona będzie absolutnie rekordowa. Wszyscy wystawcy zwiększają powierzchnię, mnóstwo wspaniałych gwiazd, które odwiedzą Poznań w lutym. No i to wszystko uświetni oczywiście gigantyczne akwarium, na którym nie zabraknie nieprawdopodobnych pokazów wędkarskich, nowych przynęt na sezon dwa tysiące siedemnasty. Rybomania absolutnie naszpikowana nowościami, naszpikowana emocjami, no i oczywiście gośćmi, czyli Wami. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Spodziewamy się, że targi w Poznaniu odwiedzi nawet czterdzieści tysięcy osób. W tym samym czasie, kiedy będzie Rybomania na terenie targów poznańskich, odbędą się targi Knieje poświęcone myślistwu, targi Boatex, czyli żeglarstwo, sporty wodne, no ale oczywiście także te łodzie wędkarskie, dla nich będzie poświęcony zupełnie oddzielny pawilon, tego wcześniej nie było. Oddzielny pawilon na kajaki wędkarskie, łodzie i wszystko, co, co wędkarzowi jest potrzebne do tego, by bezpiecznie wypłynąć na wodę, spinningować, położyć zestaw, czy efektywnie łowić. Oprócz tego targi Tour Salon, czyli jeśli przyjdziecie ze swoją drugą połową na tą imprezę, to zawsze możecie zabrać ją na targi turystyczne i wybrać wspaniałą ofertę wspaniałych wakacji na kolejny sezon. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Teraz będziemy spotykać się częściej, bo tych informacji będzie coraz więcej. Jestem przekonany, że w Poznaniu będą się działy wspaniałe, niesamowite, niezapomniane rzeczy. Koniecznie musicie tam być. Także życzę Wam raz jeszcze wszystkiego wspaniałego w tym dwa tysiące siedemnastym roku. No i do zobaczenia w Poznaniu, a później, co też jest nie mniej ważne, za miesiąc w Sosnowcu, dwudziestego czwartego dwudziestego szóstego marca widzimy się w Sosnowcu na kolejnej Rybomanii na południu Polski. Do zobaczenia i do kolejnego wideobloga.